Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiejszy live jest o strefie komfortu. To jest to coś takiego, z czym spotkałam się na początku mojej drogi rozwojowej. To było kompletnie nieświadome. I może niektórzy z Was, którzy śledzą moją historię w ogóle bycia w network marketingu, w rozwoju swojej osobistej pracy gabinetowej, to może już o tym słyszeliście, że kiedyś, na ten moment może 5-6 lat temu, zobaczyłam u kogoś post, była taka moda na robienie postów z różnymi sentencjami, cytatami i ja tam przeczytałam, zrób dzisiaj coś, czego ci się nie chce, a jutro będziesz mieć to, czego inni pragną. I napisałam wówczas do tej dziewczyny i tak się zaczęła moja droga rozwojowa. Bardzo, bardzo dziękuję jej za to, że to umieściła. To była Monika Wojtków, z którą współpracuję po dziś dzień. Natomiast zastanawiające jest to, jak w takim razie wychodząc ze strefy komfortu, czyli robiąc rzeczy, które są nam totalnie niewygodne, wymagają od nas wysiłku, nakładu pracy, jak to wyjście ze strefy komfortu może być z taką radością i zadowoleniem potem. Zobaczcie, wszystkie rzeczy, z których jesteście bardzo szczęśliwi i bardzo zadowoleni, że coś macie, osiągnęliście czy załatwiliście, wiązało się z tym, że zrobiliście coś, czego wam się nie chciało. Czy to jest dawno odwlekana kontrolna wizyta u jakiegoś lekarza, czy załatwienie jakichś papierów w urzędach. Nikomu się nie chce tam iść. Już na samo pomyślenie robi nam się gęsia skórka. Ale kiedy w końcu wyjdziemy z tej swojej strefy komfortu, weźmiemy byka za rogi i załatwimy tą sprawę, to jesteśmy mega, mega szczęśliwi, bo mamy to i z głowy, i mamy załatwione, a nierzadko mamy bardzo pozytywny rezultat tego załatwienia sprawy. I to jest właśnie to poczucia szczęścia i radości, kiedy wychodzisz ze strefy komfortu. I od samego siebie mamy samodyscyplinę, wymagamy bądź zapisujemy w planie wieczorem i na drugi dzień nie myślimy już o tym, zamykamy głowę, oczy, realizujemy ten plan krok po kroku. Takim podstawowym, codziennym wychodzeniem ze strefy komfortu są nasze obowiązki, których często nie lubimy. Czy jest to gotowanie, czy jest to pranie i prasowanie, sprzątanie. Najchętniej większość osób chciałaby to skreślić, żeby tego w ogóle nie było na świecie. Natomiast jak to zrobimy już, to mamy miód na duszy i zadowolenie, że to jest ogarnięte, że to jest zrobione. Jeżeli chodzi o wychodzenie z komfortu, ze strefy komfortu w związku z pracą, w związku Z osiąganiem, z rozwojem osobistym, z osiąganiem ciekawych i dobrych celów, rezultatów, satysfakcji. Jest to tym bardziej ważne, bo ludzie, którzy nie wychodzą ze strefy komfortu, tkwią cały czas w swoich miejscach pracy, z której są niezadowoleni, siedzą tam jak za karę, jak w więzieniu, muszą odwalić tyle godzin, ile tam im przykazano, mają ograniczone możliwości zarobkowe, wracają do domu jeszcze niezadowoleni, że muszą odwalić robotę domową i najchętniej siadają sobie w fotelu, pilocik i oglądają kolejny sezon na Netflixie jakiegoś serialu. I do czego to prowadzi? To jest tylko takie przebycie w życiu, które się skończy i umrzemy. I cały czas gdzieś tam może nam się snują jakieś myśli, że a ten ma dobrze, tamten ma dobrze, a może bym chciał, może bym chciała. Te chcenia warto zapisywać. Możecie zrobić sobie takie doświadczenie, że na początek napisać sobie 10 waszych chceń, co chcecie w codzienności, w przyszłości. Takim chceniem możecie określić, gdzie chcecie być za 5 lat, w jakim domu mieszkać, jakim samochodem jeździć, jak wyglądać. I zobaczycie, że nie potrafię tego nazwać, nie chciałabym tego nazywać, że jest to magiczne, ale coś się zadziewa, kiedy my te nasze cele, marzenia spiszemy na kartce. I wtedy widzimy, że niektóre rzeczy w sumie jest bardzo łatwo zrealizować. I że tkwiliśmy w takiej zamkniętej butelce, zaczarowani, w takim młynku, jak chomik kręci, codzienności tych obowiązków i zmęczenia w tych obowiązkach, że nie wychodzimy ponad to. Jesteśmy właśnie w bańce tej strefy komfortu całego życia, które przebrzmi, czekamy na emeryturę, która nic nie zmienia, bo na emeryturze wiadomo, że dochody są jeszcze mniejsze niż jak pracujemy, a wydatki się zwiększają, dochodzą różne dolegliwości organizmu czy potrzeby właśnie, żeby wydawać coraz więcej niestety pieniędzy. Słyszymy, jak starszym osobom nie starsza na czynsz, na leki, na jedzenie i jest to nagminny problem, szczególnie u nas w naszym kraju. I w tym czasie, kiedy jesteśmy w okresie popandemicznym, kiedy mamy wojnę za granicą, kiedy wzrasta szaleńczo inflacja, wiadomo już, że co trzeci Polak szuka dodatkowej pracy. I z tym wyjściem ze strefy komfortu jest również spojrzenie na możliwości. Po pierwsze, czy jesteś szczęśliwy w swojej pracy? Po drugie, Jeżeli jesteś mega zadowolony, gratuluję Ci, super, jest ekstra. Natomiast ponad połowa powie, że no w większości idzie tam za karę. Zmień to. Tam nikt Ciebie nie trzyma, nie wziąłeś ślubu ze swoją pracą, możesz robić to, co kochasz, to, co lubisz, tylko rzadko kiedy siadamy ze sobą i się zastanawiamy, co tak naprawdę mnie kręci, w czym mogę się spełnić, co jest fajne, co mi przyniesie korzyści i rozwojowe, i finansowe. I wychodzenie ze strefy komfortu jest to robienie czynności, które sobie zaplanujemy, które logicznie wiemy i rozumiemy, że przyniosą nam ogromne korzyści w różnym zakresie i po prostu jak przychodzi jutro, to według planu dzisiejszego z wieczora robimy to jutro, nie myśląc. I wieczorem znowu sobie robimy plan na kolejny dzień, właśnie na początek choćby jednej rzeczy wyjścia ze strefy komfortu, zrobienie czegoś, co jest nam niewygodne, a bardzo szybko zobaczysz, jak podniesie się Twój komfort życia, Twoja samoocena, Twoje postrzeganie świata, zadowolenie i postrzeganie również przez innych. Jestem zwolennikiem optymizmu, może urodziłam się optymistką. Zawsze staram się, jak pojawia się problem, znajdywać od razu rozwiązanie, to co w takim razie zrobić, jak wyjść temu naprzeciw. I to znosi ten element stresu, kołatania serca i tak zwanej emocjonalnej sraczki. I chciałabym Was trochę zarazić tym, żebyście bardziej otwarcie popatrzyli, że są ludzie, którym wszystko się jakby udaje. I nie jest to kwestią przypadku, czy że urodzili się w czepku, tylko jest to kwestią ich sposobu myślenia, bo sytuacje złe zdarzają się u każdego z nas w życiu, ale to od ciebie zależy, jak na to zareagujesz. Możesz być panem swoich emocji i z pełną świadomością, okej, stało się tak, jak się stało, jak się mleko wylało, to już nie wsadzisz go z powrotem do szklanki czy do butelki, tylko już wiesz, że musisz wziąć ściereczkę czy papier i to zetrzeć i zmyć. I w życiu, jak się wydarza milion różnych rzeczy, jest to takie samo jak z wylanym mlekiem. Ci, co znają mnie dłużej bądź bardziej prywatnie, wiedzą, że ja nie pochodzę z kolorowego życia i miałam bardzo dużo rzeczy do zaakceptowania, do pogodzenia się. Nie wiem, kiedyś usłyszałam takie sformułowanie, ale nie jestem zwolennikiem Powtarzania tego jako motto dla każdego, że spotykają nas rzeczy, które jesteśmy w stanie udźwignąć i nic nie dzieje się bez przyczyny i ze wszystkiego coś w przyszłości wyniknie, bo nie stało się coś złego na darmo, że to do czegoś doprowadza, tylko też trzeba włączyć świadomość myślenia i rozłożenia na czynniki pierwsze, dlaczego tak się stało, spróbować to zrozumieć i co ja z tego wyniosę, jaka lekcja jest dla mnie z takiego zdarzenia. Także trzymam za Was kciuki, za wychodzenie ze strefy komfortu, za czerpanie z tego radości, korzyści, satysfakcji, zadowolenia. Myślę, że jest tak dużo materiałów o wychodzeniu ze strefy komfortu, że możecie też poczytać, jeżeli to jest niewystarczające, co powiedziałam. Natomiast ten cytat towarzyszy mi w tej chwili już całe, całe życie, to co powiedziałam na początku. Zrób dziś to, czego nie chce się innym, a jutro będziesz mieć to, czego inni pragną. I tak to wygląda. Nie boję się wybić z tłumu, który idzie w prawą stronę, a ja pójdę w lewą, bo mnie się tak podoba i tak uważam. I to przynosi rozwój, przynosi korzyści i patrzenie, analizowanie różnych możliwości, których nie znamy i nie opieranie się na zdaniu innych osób, skoro samemu tego nie zasmakowaliśmy, tak? Nie możemy opowiadać, jak smakuje rosół, flaczki, krewetki, kurczak, jeżeli tego nie jedliśmy. Sami poznawajcie pewne rzeczy na własnej skórze, żeby się dowiedzieć, czy to, co słyszeliście, jest prawdą, czy plotką. Super dnia Wam życzę i wyjścia ze strefy komfortu. Buziaki, papa, do zobaczenia.